Siemanko, w dzisiejszym odcinku będziemy robić kultową potrawę od OutdoorBoys. Będziemy piec chleb na ognisku, więc zaczynamy szukać rozpałki. Pamiętajcie, że jak zbieracie korę z brzus, to nie zbierajcie nigdy z żywych, tylko z tych, które już leżą na ziemi. Rozpalanie krzesiwem się okazało trochę trudniejsze, niż mi się wydawało, ale chyba się udało. Najchętniej pozbierałbym drzewo z lasu, ale niestety w Polsce jest to nielegalne, więc musiałem wziąć drzewo ze sobą. Położę miód i masło obok ogniska, żeby się roztopiło. Jak ognisko się trochę wypali, to przesunę je na bok, żeby zostawić same węgle, na których będziemy piec chleb. Na tym będę piekł chleb. Poczekam tylko, aż trochę ostygną te węgle i zaczynamy. Trzeba to uformować w placek. Taki dość płaski. I wrzucamy na węgle. Tak to się prezentuje.
Z tej strony wygląda już dobrze, ale jeszcze podpieczemy trochę z drugiej. Dobra, chleb jest chyba gotowy. Jeszcze tylko ostatnia rzecz i próbujemy. Wydaje mi się, że poza tym, że zjadłem go z węglem, to jest idealny. Piekłem go idealnie. Jeszcze z tym masełkiem i miodem. Na pewno będę brał. Na pewno będę brał ten chleb na wyjazdy. Łatwo go zrobić. Jest szybki w przygotowaniu i może leżeć nawet parę dni, zanim się zepsuje.